W sobotę 18 maja zapraszamy do odwiedzenia zespołu pałacowo-parkowego Książąt Czartoryskich w Puławach. O 19 rozpocznie się organizowana już po raz kolejny Noc Muzeów. Na odwiedzających zespół rezydencyjny Książąt Czartoryskich będą oczekiwały liczne atrakcje. Będzie można obejrzeć m.in. otwarcie wystawy czasowej, kaplica, mauzoleum i kościół na górce. To w Domu Aleksandryjskim. W Pałacu Książąt Czartoryskich odbędzie się zwiedzanie wystawy stałej Ojczyzno, niechaj cię uwiecznie, a w świątyni Sybilli zwiedzanie wystawy czasowej Otwieram świątynię pamięci. Na 21 tego wieczoru zaplanowano w Domu Gotyckim spektakl Walka Tankreda z Kloryndą. Podczas Nocy Muzeów zostaną zaprezentowane niezwykłe obiekty, m.in. popiersie księżnej Izabeli Czartoryskiej, wykonane na wzór maski pośmiertnej, maska pośmiertna oraz muzealia zgromadzone pierwotnie w Domu Gotyckim, obraz Venus Victoris Michele Tosiniego, militaria kojarzone z krucjatami, relikwie sławnych par Laury i Petrarki, Heloizy i Abelarda, a także kordelas znanego podróżnika Jamesa Cooka. W Noc Muzeów obowiązuje bilet wstępu w cenie 1 złotówki, który będzie można kupić w punkcie kasowym Muzeum Czartoryskich w Puławach.